Witajcie moi drodzy kolejnego dnia. Jak widzicie, ja już wszystko mam skończone. Zrobiłem sobie całą podłogę, wykleiłem styropianem, uszczelniłem pianką i dzisiaj już będę montował pierwszą płytę. Tą tam przy tamtym końcu. Od końca aż do tej grubej belki. Wszystko mam już wysprzątane, przejechano odkurzaczem, to jest już czyściutko, fajnie. Powiem Wam, że jakbym miał coś zmieniać, zanim zacząłem pracę, to to, że gniazdo wlewu gazu byłoby w kufrze, a nie w ścianie przyczepy. Ale już mniejsza z tym. Teraz bierzemy się za wycinanie miejsca na właśnie gniazdo w płycie i będziemy tą płytę już wnosili i przykręcali. Ok, miejsce na gniazdo gazu wycięte. To będzie wszystko tu jeszcze pianeczką, cały przewód zrobiony, całe gniazdo. I tutaj to jeszcze to będzie całe zabudowane. Tu taka nadbudóweczka będzie, że nie będzie w ogóle nic widać. Teraz muszę zrobić jeszcze jedną rzecz, bo kupiłem śruby zamkowe ósemki do chwycenia podłogi, czyli do tych dziur, a dziury w ramie są na siódemki. Więc muszę te cztery dziury, które tutaj są, raz, dwa, trzy, cztery, powiększyć wiertełkiem do metalu ósemką, zanim zamontuję płytę. Dobra, dziurki powiększone. Teraz jedno z trudniejszych zadań, czyli muszę położyć tu płytę, ułożyć wszystko tak jak ma być, co do milimetra. Tutaj położyć się pod przyczepę i z dołu ołówkiem albo markerem, czymkolwiek coś, co mi przejdzie przez dziury i mocno zaznaczy, żeby cokolwiek widział, muszę wyrysować, poznaczyć sobie miejsca na montaż śrub. No, ja już sobie kadr ustawiłem, już chciałem wnosić płytę, a zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy. O tych dwóch, jakże niewielkich, ale jakże bardzo przeszkadzających nadkolach, na które muszę zrobić cyk, cyk, taką wycinkę tu i taką wycinkę samą tu.
Albo do końca, albo tam zajdę za nadkole, albo nie, zostawię takie dziury. Lepsza wentylacja podłogi. O, no. A tutaj będę miał wejście przewodu gazowego. Ale wieje tam to, bo tam jest ziemia, nie? Muszę wyciąć stary przewód, bo mi tu wystaje. I tutaj idealnie wchodzi dławnica 25, która będzie sobie wchodził przewód gazowy. To tu zapiankuję, że będzie normalnie ocieplone. O. W taki sposób właśnie wygląda całe to ocieplenie. Tak ono sobie leży tutaj. Czekajcie, obrócę Was. O! Tak sobie to całe ocieplenie leży na podłodze. 2 cm ładnego styropianu. I dzięki temu będę miał przyczepie cieplutko. No, teraz dopiero płyta jest przygotowana do wniesienia do środka i do odmierzenia miejsca na wkręty. <laughs> Już wiem teraz, że to nie będzie łatwe. I w takich właśnie momentach wychodzi to, jak dużą tolerancję rozmiarową ma ta przyczepa. Tutaj nie mogę za cholerę w tych czterech rogach dojść, żeby było równo. Wszędzie mam po... Tu mam 2, tu mam 2, 2, tu mam 2, 1, tutaj mam również 2. No ciężko dojść. No wyszedł też mój malutki błąd. Gnatkola też są krzywe, popatrzcie, tutaj jest idealnie na styropian 2 cm, tutaj już jest 2,5 cm, nawet 3 cm. Więc jednak chyba trzeba indywidualnie do każdego elementu wycinać tutaj dziurę. No a tam, no ja przy mierzeniu zrobiłem błąd. Zamiast 115 mogła być spokojnie płyta 120, a tak to jest jak się mierzy bez płyt, bez niczego. No a tam akurat przyjdzie styropian i tam spokojnie sobie czymś zabuduję, tam nie będzie problemu z taką szpareczką, bo to będzie wszystko zakryte.
Ale na szczęście cała płyta fajnie się trzyma. Można po niej bez problemu w końcu chodzić. W końcu, słuchajcie, mam podłogę. Przynajmniej w tej części. No teraz co? <laughs> Kładę się. Aha, jeszcze jedno, patrzcie, jaka tu jest beleczka. Jak tu jest jej dużo, a jak tu się zmniejsza i jak tu już jest wąsko. Czyli widać, że ta też tutaj była wsadzona tak, no dość <clears throat> krzywo. Dobra. Co ja teraz miałem robić? Aha. Iść pod przyczepę i zaznaczyć dziury na wkręty. Na silniawkę, na śruby zamkowe. No już można spokojnie kręcić. Zobaczę jeszcze, bo może mi się uda na długim wiertle przejść przez ramę, w co wątpię, bo tam jest ceownik. Musiałbym przejść przez dwa, na co raczej nie ma szans, żeby wywiercić się tutaj. No ale jak się nie da, to po prostu pozaznaczam. Pomęczę się znowu z wytargiwaniem płyty. Wywiercę sobie to na zewnątrz, a potem będę płakał, bo nie kopnę wymiary. Muszę tylko zmienić sposób zaznaczania dziurek, bo o ile tutaj po wiertełku do drewna dziurka jest, tutaj po wiertełku do metalu <laughs> dziurka jest, o tyle będzie ciekawie przy szukaniu tych, bo tych prawdopodobnie nie będę miał szans znaleźć. No, one będą gdzieś w tym pasie, tutaj, w tej kresce. Nie, będę próbował. Muszę je znaleźć. Ta powinna być dość mocno ołówkiem zaznaczona. O ile ołówek mi w ogóle przeszedł, słuchajcie, w to miejsce. Ale ołówek błyszczy się pod światłem, więc możliwe, że znajdę w ten sposób miejsce po ołówku.
Płyta wstępnie w przyczepie. Tutaj mi się udało trafić pierwszą dziurką do strzału. Widzicie tam trawkę. Więc ja teraz lecę szukać wkrętów. Śrub znaczy się i tutaj już sobie po prostu przerzucę śrubę, żeby na jej podstawie ustawiać płytę pod resztę dziur. Wszystko pięknie przypasowane. Delikatnie dobiłem młotkiem, bo są zamkowe, wiecie, są kwadratowo góry, one się fajnie klinują. Ja teraz biorę trzynastkę. Idę pierwsze tam te dwie od przodu dokręcić, żeby nie musieć się kłaść, potem dwie tu. I pierwsza płyta będzie osadzona. Potem będę myślał czym i jak i... O kurczę. A teraz potem będę musiał jeszcze myśleć, gdzie tutaj idą legary. Te belki. Hehe, żeby to po prostu poprzywalać, żeby mieć jakiś punkt odniesienia, gdzie są te. Mieć punkt odniesienia, gdzie kręcić podpory do łóżka. Bo wiadomo, podpory od łóżka, od drugiej podłogi muszą być tam, gdzie są beleczki, żeby to fajnie się trzymało. Tak samo jak będę tutaj kręcił płytę, bo tutaj dokręcę jeszcze prostokąt na wielkość zbiornika wody ze sklejki, żeby to wszystko wzmocnić. Więc będę musiał sobie jeszcze poznaczyć, gdzie mi idą te beleczki pod dołem, ale to wiecie, tam jest szpara przy styropianie, to można na środku szpary od styropianu będzie szła beleczka. Dobra, ja lecę pod przyczepę kręcić. Robimy małą aktualizację. Nie chciałem was zamęczać kładzeniem każdej płyty po kolei, więc płyty już sobie położyłem. Poprzykręcałem na śrubach do ramy. Wszystkie płyty już sobie leżą. Już dałem z powrotem akumulator i przewody, bo one mi zawalały zaś mieszkanie. I zacząłem, uwaga, ocieplać tutaj ścianę. Czekajcie, tylko wejdę. To nie jest takie łatwe. Zaraz wam pokażę dlaczego. Tutaj już sobie ocieplam ścianę w tym miejscu, bo tutaj będzie szafka z rzeczami elektrycznymi, takimi jak panel od solara, czy panel sterownik od solara, na dole będzie tu przy nadkolu akumulator. A robię to teraz, dlatego żeby już sobie to tutaj wprowadzić, znowu odzyskać prąd w przyczepie, bo na razie nie ma tu w ogóle prądu, nie? O, tak sobie to na razie ociepliłem ten pion. I mam już listewki odpowiednie, będę tu robił stelaż, żeby już taki stelaż od szafki zrobić po prostu, tylko w tym miejscu. I zacząłem również delikatnie wyklejać sufit.
Tutaj w kilka płatów przykleję też, tak jakby, żeby mógł tutaj zrobić tą szafę, pociągnąć przewody do fotowoltaiki i takie inne rzeczy. Chociaż nie wiem, czy nie wykleję po prostu całego sufitu, albo wiecie co, chyba nie, tam się muszę wstrzymać, bo tutaj do tych śrub od solara, które dużo ludzi mówi, że będą przeciekać, a uwierzcie mi, one są tak zabezpieczone, że nie mają szans przecieknąć. Do tych śrub będę przykręcał listwy na specjalnych takich wkrętach wpuszczanych w nie. Znaczy wkrętach, takie nakrętki, wiecie, wpuszczane w listwy, które można ładnie przykręcić tutaj na zero. Będę przykręcał, bo tutaj będzie taki duży panel na suficie drewniany, tu będzie oświetlenie, takie tam duperelki. Ok, więc na razie dojadę tutaj sobie do okna dachowego, cały tutaj, aha, nie mogę ostrości złapać, czekajcie. Tutaj cały ten tył, tutaj na razie, no tutaj może jeszcze dokleję, bo to będzie z pasków, to jest za duży skos, żeby zgiąć styropian dwójkę. Tutaj będzie z pasków wyklejane. Nie wiem jeszcze, słuchajcie, co zrobię z tymi mocowaniami do półek. Prawdopodobnie je zostawię. Przydadzą się przy montażu kuchni. Tutaj sobie okleję, okrążę okno, dojadę mniej więcej dotąd, bo też tak samo tutaj na wysokości tej belki będzie po prostu klejona belka po suficie jako podparcie panelu i do tego też będą przykręcane niektóre rzeczy. Ja teraz czekam, aż ten płat wyschnie. Tam sobie psiuknę, chociaż nie, nie kleję, tylko pianką sobie psiuknę. Ja piankę to sobie będę psiukał. Potem będę kleił tu i potem pojadę po prostu tutaj dalej, aż do łazienki. Potem może, jak będę miał chwilę czasu, zrobię właśnie to. Ten pion no i pod oknem kuchennym też. Całą tutaj tą ścianę. Także mi starczy styropianu, bo tutaj nie będzie nic, żadne wpuszczane przewody, jakieś jeszcze dodatkowe listwy, tylko po prostu tu będzie styropian na całej ścianie. Tu i tą ścianę, ale do poziomu, słuchajcie, okna, bo tutaj będę musiał jeszcze odpowiednio wlaminować listwy trzymające mi całą leżankę. No, całą podkowę razem z leżanką. Dobra, ja na razie, co ja na razie? Czekam, aż to mi wyschnie. Tutaj sobie dotnę kawałek styropianu i będę go kleił na sufit. Wiecie co? Bardzo dobre do podpierania są gąbeczki do szlifowania. One fajnie rozkładają nacisk na styropian. Ładnie on się wygina. Jest fajnie przytwierdzony do dachu. O. Tutaj mam też gąbeczki. 120 akurat dwie, tamta pewnie jest 80. <laughs> No i to wszystko fajnie się klei. No pół godzinki tak sobie posiedzi w ten sposób i się zaklei. A tutaj w tamto miejsce, bo tam została, no wiadomo, szpara, tam będzie na całej długości przyczepy wstrzykiwana pianka poliuretanowa. Znaczy, dobrze mówię? Pianka do uszczelniania, o tak to określę. Po prostu, żeby wypełnić tam tą przestrzeń i to wszystko uszczelnić. Nie wiem, ale to, no to pewnie zostaną takie dziury, słuchajcie, no bo nie mam tutaj aby co wcisnąć i którędy. Chyba że po prostu poznaczę sobie, gdzie idą, porobię dziury co jakiś kawałek i wstrzyknę tam piankę. No ale boję się też, że jak wstrzyknę, to to mi odsunie jakby styropian, jak się będzie rozprężać. Nie wiem, zobaczę, może porobię niewielkie dziurki i będę wstrzykiwał piankę. Zobaczę jeszcze. Wolałbym tutaj mieć jednak piankę, bo zawsze wiecie, takie niby takie małe paseczki, a tam może wilgoć się odkładać czy coś. Zobaczę jeszcze. No tutaj nie będzie ocieplony ten prosto kwadrat, bo tutaj jest zejście przewodów od panelu fotowoltaicznego. Tutaj albo zrobię po prostu, albo obniżę, słuchajcie, styropian i zrobię taki kwadrat dwucentymetrowy, ale niżej, bo to jest dziewiątka, więc to będzie centymetr po prostu niżej, ale też fajnie będzie tu uszczelnione. Zobaczę jeszcze, będę kombinował później. Ale właśnie można powiedzieć, że to jest takie ostatnie miejsce, gdzie wykorzystam moje podpory z namiotówki. No tu się idealnie wręcz nadają, słuchajcie, żeby podpierać styropian do sufitu. Idealnie. No powiem wam, że chyba już tutaj już chyba wszystko chwyciło, bo tu już jest twardo. Tutaj się ugina, wiadomo, bo tam jest taka szparka, gdzie nie ma, ale tutaj już jest twardo. Więc spróbuję i tutaj już będę odlepiał. No 20 minut tutaj trzeba trzymać, żeby fajnie styropian się przykleił. Zresztą mam odnośnik tutaj, bo w tym samym momencie kładłem to i tu już jest, no tu już jest pianka twarda, więc można spokojnie, znaczy twarda, no jeszcze miękkawa, ale tak na tyle twarda, że już to mogę nożykiem obcinać, bo tutaj wiecie, było drewno, ja zamiast tu kłaść styropian po prostu psikłem pianki, to też uszczelnię, piankę sobie zetnę na równo. No, tam jeszcze myślę, bo tam muszę pierwsze wyzamiatać. Jak to zrobić? Czy zrobić styropian dotąd? Czy zrobić tam wgłębienie? Ale prawdopodobnie zrobię tak, że dojadę styropianem na równo. I po prostu tam będzie no pusta przestrzeń. No. Niektórych przestrzeni po prostu w niewiadówce się nie da zabudować, kiedy ocieplamy przyczepę. No trudno. Powiem wam, że już fajnie to wszystko zaczyna wyglądać. Tutaj, o.
Tutaj schodzę sobie na razie na tamtą ścianę. Zejdę do tych listów, potem wytnę tutaj na tą część, bo tutaj będzie, widzicie, ile rzeźbienia, bo to jest z pianki zrobione, tutaj jest takie jakby skwadracione, tutaj mam te podpory. A dzisiaj chcę dojechać, wiecie co, daję sobie tylko dotąd. Tam nie będę nic ruszał, bo potem cały ten bajzel stamtąd po prostu przeniosę na tą stronę. Ale powiem Wam, że podpory zaczynają <laughs> przyjmować coraz fajniejsze formy. Ale idealne są, kurczę, tak super się spisują i te gąbeczki do szlifowania tak to idealnie podpiera. Oczywiście tutaj są szpary od strony sufitu, więc tutaj będę nadcinał 2 mm i tam będę wpuszczał w te szpary piankę, więc to wszystko będzie fajnie uszczelnione.